To jest Into the Breach, to jest nagrywane na żywo i dzisiaj sobie tak naprawdę mam zamiar spróbować chociaż przejść jedną całą grę. Tak jakimś fajnym oddziałem właśnie, mogę już kupić, bo dostałem pieniążek. Mamy, to są te wszystkie nowe oddziałki, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć ich jest aż. Teraz możecie tak naprawdę też zobaczyć grę od samej właśnie podszewki. Kto to jest? Kataklizm. Te wyposażone w technologie wstrząsające RST mechy mogą obrócić samą ziemię. Mogą obrócić samą ziemię przeciwko swoim wrogom. Ciekawe, dobra, chyba ich wybierzemy, tylko zaraz jeszcze cofnę się trochę ściszę chyba, bo mnie... O, może jakoś tak. Dobra. Testujemy to, kto, co one mają? Mech, miotacz, bo tam mówię, tymi innymi coś tutaj próbowałem, bombomechy, takie nawet były, tych jeszcze nie testowałem, tymi nawet daleko udało mi się zajść, ale coś nie wyszło. Pożeracze mgły też są całkiem spoko, ale spróbujmy sobie te ostatnie odblokować. Co to jest? Podnośnik hydrauliczny. Rzuca gościem? Fajne, rzucanie zawsze jest w cenie. Całkiem daleko i jednostka zadaje obrażenia, ok. Tutaj jakieś takie tu, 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 tu. O kurde.
Du, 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 du.
Odsuwa jeszcze wszystko. Kurde, tylko żeby nie zbanowali za tą muzę, bo przypał będzie. Dobra, wygląda na to, że... Trzeba byłoby... Dobra, na razie, bo te mechy nie zadają zbyt dużo obrażeń niestety. Celowi oraz go odwraca? Co? Odwraca? Sprawia, że przylegające pola pękają. No i co z tego tak naprawdę? To jest pytanie na dzisiaj. Dobra, kogo my tu mamy? Za zabójstwo bez sensu, dymy nie mają wpływu, plus do ruchu. Z osłoną. Ja myślę, że jak zyskuje latanie. Pancerz. Weźmy może faktycznie tego. I jak będzie ten spadać gościu, to będzie rozwalać wszystko. Dobra, tyle zostaje, nic więcej jak tylko tak. Na normalnym, bo i tak gra jest dosyć trudna. Lecą mechy. Galan do mieszkańców wyspy. Przybywamy, ponieważ wasza linia czasu wymaga znaczącej korekty. Pierwszym krokiem będzie eliminacja weków. No kto by się spodziewał. Lecimy po prostu na wyspę. Tu jest prezes, niestety nie boczek, ale no tak już musi być. Na to wygląda. Próbujemy może sobie na razie na spokojnie zacząć. Aha, ten jeszcze nie ma odblokowane tego niestety, bo ten... No dobra, to tego tu, tego tu, tak, tak, tak. Tuf, tuf, tuf. Bum, bam, bim. Dobra, jest tutaj jakiś specjalny wek wybuchowy, na to wygląda. Zaraz zobaczymy, jak dokładnie się nazywa. I nowe tutaj wieśniaki już przychodzą. Wybuchowy wek, tak. Jego mamy nie zabijać, co ciekawe, i ochronić generator energii, który jest tutaj. To nie powinno być aż takie trudne. Odporny na budynki, to na pewno byłoby fajne, bo irytujące to będzie niesamowicie. Mamy gościa, który rzuca, ale jak to dokładnie działa? Czy to...
Aha, po prostu rzucam nim na przykład do tyłu. Dobra, a ty co dokładnie robisz? Zadaje obrażenia celowi oraz go odwraca. Ale co to znaczy, że go odwraca? Ja mogę tutaj na przykład polecić, no nie, to by nic nie dało, to by nic nie dało. Cześć, Michał, o, witam bardzo serdecznie. Lecimy z Into the Breach. Chociaż jedną linię czasu chciałbym spróbować tutaj przejść, czyli dwie wyspy i spróbować finał wtedy rozegrać. Tak, to jaka jest w sumie kolejka ataku? Zaraz, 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 zaraz. Ten by tam nie doleciał, ten też tak średnio. Ten musiałby nim rzucić gdzieś tam za pole, ale to byłoby do dupy. Ten może jeszcze go rzucić. A, bo ja mogę nim rzucić tu albo tutaj. No ale to i tak mi nic zbytnio nie daje. Nariko, witam bardzo serdecznie też. Tutaj nie rozumiem, co to znaczy, że sprawia, że przyległe pola pękają. To jest ciekawe, nie wiem, o co z tym chodzi. No i oczywiście właśnie, co to znaczy, że odwraca przeciwnika. No dobra, no co tam pozostaje? Testujemy tak naprawdę. Weź kurde, podejdź sobie tu, ty może tu. Faktycznie dupnij tymi rakietami. No właśnie, ten atakuje tego. A, tego w sumie jeszcze można przerzucić, ale to bez sensu. Nie można rzucić przeciwnika na przeciwnika. O, dostał w ogień. To jest całkiem niezłe. I co się teraz stanie? O kurde, czyli to odwraca tego. Ej, to do dupy. <laughs> To trzeba zresetować w takim razie. Okej, już rozumiem, już wiem. Co? Co będzie w Kochu robione? W Kochu? Nie wiem, co będzie w Kochu. Na razie jest tego, Into the Breach. Tyle wiem. Ale tego na pewno trzeba będzie przerzucić tutaj. Tego trzeba będzie odwrócić. Tak. Niestety nie ma tego. Jeszcze go podpaliliśmy, kurde bele. Ech, ech, ech. I możemy spróbować tutaj ostrzał. No niestety uderzy nasz o naszego. Czyli nasz o naszego roba, ale ten... Aha, jeszcze go nie przesunęło w sumie. No taki... Kurde, ciężka, ciężka mapa może na tych taka wylosowało, kurde, dziwną. No niestety uderzył w budynek. No nie rozpoczyna się to zbyt dobrze, szczerze mówiąc.
Niech tam ktoś pomoże. No kurde, sami. No i wszyscy oczywiście budynki praktycznie atakują. Mamy. Ten ma na szczęście mało zdrowia, to będzie można polecieć tą artylerią, ale tutaj co można z nim zrobić? Aha, go rzucić tutaj w sumie. Kurde, on wybuchnie. Nie, do dupy, coś mi się nie podoba. Reset, reset, reset. Coś tutaj nie wyszło ewidentnie. Położyć linię czasu. Wybieramy tego jeszcze raz i gramy ten. Jeszcze raz. Coś tutaj za bardzo po nie wychodziło. Niestety, tak się czasami zdarza.